Na Wilanowie. Wilanów, a zwłaszcza jego nowa część, tak zwane miasteczko Wilanów, to osiedle, które od lat buduje swoją markę jako dzielnica premium. Przestrzeń zaprojektowana z rozmachem, nowoczesne apartamentowce, prywatne placówki edukacyjne i starannie dobrana infrastruktura przyciągają głównie dobrze sytuowane rodziny z dziećmi, młodych profesjonalistów oraz osoby, które chętnie podkreślają swój status społeczny. Problem w tym, że z estetyką i aspiracjami często nie idzie realna funkcjonalność. Brakuje tu podstawowych usług, placówek publicznych i zwykłych sklepów. W tym kontekście budowa marketu Dino w Zawadach stała się zapalnikiem. Część mieszkańców poczuła się wręcz zagrożona. W mediach społecznościowych pojawiły się głosy o psuciu charakteru dzielnicy, prowincjonalnym wyglądzie budynku czy obniżeniu standardu życia. Ponad 3000 osób podpisało petycję przeciwko inwestycji, jednak nie miała ona żadnej mocy prawnej. Decyzja była zgodna z miejscowym planem i została utrzymana przez wojewodę. W rzeczywistości opór wobec sklepu to nie troska o urbanistykę, lecz przejaw klasowej wyższości. Dino symbolizuje zwyczajność, której część mieszkańców nie chce w swoim idealnym świecie. Problemem nie jest sklep, lecz to,